Dorota Górczyńska-Bacik. Piątek. Z pochylonymi głowami, z chusteczką w ręku, nie zważając na świeżo wyprane dżinsy, klękamy w akcie pokutnym. Któryś za nas, rozlega się śpiew. Płynie żarliwa modlitwa. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Zapach łez miesza się z ostrą wonią kadzidła. Pan Jezus tylko smutny patrzy na to z krzyża. Nie płacz, dziecko, szepcze, lecz pamiętaj, zawsze pamiętaj. Czytał Bogdan Dmowski.